No witam serdecznie panowie w ten piękny poranek.
Można?
Popołudnie.
<laughs> Można.
Popołudnie.
Słysz...
Ale było ciężko.
Słyszę, że cię policja złapała po drodze.
Nie będę się wypowiadał na ten temat, <laughs> nic o tym nie wiem.
To, to Jacek złapał policję. Co panowie tak tu stoją? Do domu. Wypad. Co wy rodzin nie macie?
Wiesz, zawsze, zawsze możesz powiedzieć, że autograf, nie? Po prostu i tyle.
Wiesz co, z ostrożności procesowej nie będę na ten temat mówił.
I jutro w artykułach dwóch martwych policjantów pod Warszawą.
No ale stary, trochę P R-u nie zaszkodzi.
Słuchaj Jacku, który w ogóle do domu wczoraj wróciłeś? Po klipie.
E, wiesz co, e, koło pierwszej.
Okej, bo żeby wszystkim wytłumaczyć, jesteśmy właśnie na dzień po kręceniu klipu, który widzieliście wczoraj u nas na kanale. Pierwszej.
A, no właśnie.
Tak, tak, to jest tak, bo już mi się tutaj...
A wy?
My, o kurde, ja
<laughs>
Ja?
poszedłem spać około szóstej.
E,
Ja czwarta, czwarta trzydzieści zasypiałem.
ale to tam jeszcze te, tak długo te ujęcia, czy jeszcze jakieś organizacyjne, nazwijmy to?
Wiadomo, że samo pakowanie to jeszcze godzina tych wszystkich
<clears throat> A, rozumiem, no.
No.
lamp i w ogóle. Ja na, na, na szczęście się zwinąłem troszkę wcześniej, jeszcze troszkę pomogłem, ale jeszcze parę ujęć nam zostało.
A, rozumiem.
No jeszcze Wojtka dogrywaliśmy na koniec, ale...
No to dobra.
A ja generalnie wróciłem tam po czwartej do domu, jakoś czwarta trzydzieści czy coś takiego, ale miałem bardzo długą walkę y, z tymi oczami, które miałem pomalowane i z tymi dziarami.
Aha, aha.
I to bardzo długo szorowałem. Pobudziłem oczywiście swoją dziewczynę, psa, Raban był, no co ty tak głośno, nie możesz ciszej się zachowywać? No nie mogłem. <laughs> Informuję. Y, czyli co, wyspany dzisiaj.
Wiesz, no.
Nie, tak
No tak, no.
Jeszcze dwa klipy obskoczyłeś po drodze pewnie.
Ja normalnie, niektórzy może wiedzą, ale większość nie wie, ale nie będę ukrywał, że jestem takim fachmanem, który chodzi spać bardzo wcześnie i wstaje bardzo wcześnie.
Mhm.
Czyli ja już po trzeciej, do mnie można już spokojnie w pół do czwartej, czwartej dzwonić, ja już jestem na nogach i funkcjonuję.
Okej. Czwartej rano?
Tak.
Właśnie ty do mnie pisałeś kiedyś o piątej, ja się zastanawiałem, a pewnie po jakimś melanżu jeszcze, sp- je, jeszcze spać nie poszedł.
O piątej to ci da... To ci dałem fory.
A to ty już wstałeś.
<laughs> To ci dałem ci, przepraszam. <laughs> To ci
Jacek też po obiadku, tam piąta, to oni jeszcze śpią? Co to ta młodzież teraz?
I się wkurza na ludzi.
No, ale no i ja mam, dlatego y, tak y, jest, jest taka kryzysowa godzina zawsze u mnie, nie, tak jak już muszę gdzieś wie, wieczorem przysiedzieć gdzieś, bo wiadomo jakie są okoliczności, to tak dziesiąta, jedenasta to jest taka kryzysowa, nie?
Mhm, mhm. Mhm, mhm. No to w porównaniu do wczoraj to bym tak totalnie nie powiedział, bo ja miałem takie wrażenie, że jesteś totalnie energiczną oso- osobą i było późno, a ty jeszcze tam skakałeś.
Ja w przebraniu byłem.
Może właśnie, to ta rola Boga cię tak ożywiła.
<laughs> No, może dlatego. Także od, poranny, tak jak będziecie chcieli dzwonić, to spokojnie po trzeciej już możecie dać znak.
Słuchajcie, żeby umilić tą rozmowę naszym widzom, będziemy ją przecinali materiałami z wczorajszego klipu. Tutaj dyskusja będzie sobie tak swobodnie płynęła jak Odra, a drugim torem jak Wisła będzie, będą płynęły materiały z dnia wczorajszego. Tak tylko informuję, żebyście się nie zdziwili, jak tu właśnie zaraz wleci na przykład Jacek w stroju Boga.
Nawet ten cholerny czas, musisz wierzyć, nie rozdzieli nas.
A to są też na szyję. Czy to jest na rękę? Nie no, kto ma taką rękę, kurwa?
No, Popek? Nie Popek. Pudzian może?
Popek też.
A może to jest na udo?
To, to,
to może to jest na udo. Diament na czole.
Podobnie bardzo. Identycznie.
Diamentem w chuj podobnie. To wygląda, jakby on nie miał nic na sobie w ogóle. W kamerze to wygląda, jakby był goły. Transformacja.
I to właśnie wtedy marynareczka tak chciała.
Teraz jest git.
Mocno, jaki szeroki.
Ona jest obcisła za jaki szeroki. Ja tak
Jaki dojebany!
Ja chodzę, kurwa, co jest? Ja tu mam takie barki. I to jest, to jest ostatnia kropka na D. Mamy to.
Takie okularki?
Nie, tak?
Nie?
Tak?
No nie wiem jakie właśnie.
To jest, nie podobało mi się.
Nie, a co uważasz?
W okularach?
Mhm. Nie pasują?
Nie.
Oliwki.
No, to w chuj lepiej.
Lepsze.
No,
Bo złoto trochę, nie? Bo złoto.
Czekaj, patrz kamerę.
O kurna! Co za kloft. A to będziesz miał do tego stabilizację?
Ronina, to jest, to jest stabilizacja.
To? To?
Tak. To jest stabilizacja.
Okej.
Powiedz, czy ci się włączy. To nie w tą stronę.
Jak nie w tą stronę?
Można zagrać?
Można.
Co mogę pograć?
No, generalnie wiesz, możesz sobie Strzelanki,
W Mario!
Mamo!
strzelanki.
Mamo, jestem w telewizji!
Ale to się ten nie silnie, on nie działa. Wow. To jak
No, to, to, to wielkie to na klatę leci, to gdzieś tutaj.
Wszystkie chcesz?
Nie, tak tutaj to co jak będę miał rozpięte, tutaj pewnie, nie? Gdzieś tutaj tak.
No właśnie po szyi.
No i ok.
A który chcesz ten pistolet?
No fajne.
No i wiadomo wszystko.
Wszystko chcesz?
No.
A ty jest ty chcesz naokoło twarzy.
No.
Super, polecisz!
No I, no i mamy.
No, dawaj. Kurwa, dmuchaj, no. O Jezus, zawsze tak.
Takie rzeczy są?
Ale nie, to nie, nie do nas.
Takie lampy?
Ktoś
Takich to my nawet w kumpelstwie nie mamy.
Dokładnie, co? No. No. Jak się,
Z więzienia Pozdrowienia z więzienia.
jak się pojawił.
Jedna z osób, która y, zobaczyła ten materiał, który dla mnie zrobiliśmy, to też mówiła, przypominasz mi tego gościa, co grał w, w Bruce Wszechmogący.
To samo
To samo
Nie, ja mówię, e!
powiedziałem, na biało. Totalnie Bóg.
Nie,
Jak się w ogóle czujesz w roli Boga? Jak się odnalazłeś? Dzień jak co dzień, czy jednak?
A dopiero się teraz dowiaduję, że to była taka rola.
<laughs> Ja myślałem, że jestem sobą po prostu.
Po prostu myślałem, Jacek Stachursky, no akurat tak się ubrałem faktycznie, ale...
Cały na... Wchodzę ja, cały na biało.
A że z fryzurą jeszcze walczę, więc póki co czapeczka, no, a tu się okazuje, że zupełnie nie skecz, ale myślę, że dobrze. Akurat ten film bardzo lubię i Filmana też bardzo lubię w tej roli, więc akurat pasuje mi to, jeżeli tak, to okej, nie ma sprawy.
Mhm.
Nie no, wczute momentalnie Jacek
No.
Nie?
złapał. Jak...
Fajnie, fajnie, naprawdę.
Ale ja nie widziałem tych ujęć, to wy możecie coś na ten temat powiedzieć, w sensie...
Mocne, były, były boskie, że tak powiem, były boskie. Jeszcze ten biały strój.
Światło.
Nie, aha.
Mega, mega.
<laughs>
<laughs>
To była najdziwniejsza współpraca, kolaboracja, w jakiej brałeś udział, czy nie? Najbardziej niecodzienna może.
Kompletnie inna, bym powiedział, tak?
Mhm.
Mhm.
Bo ja tam gdzieś od początku, wiesz, te kilkadziesiąt lat już można powiedzieć, jestem w branży, miałem kilka, e, wtedy nie było takiego charakteru kolaboracji, wtedy po prostu śpiewało się z kimś piosenkę, ewentualnie klip i na tym sprawa się kończyła, tak?
Mhm, mhm.
Teraz to zupełnie ma inny wymiar, ale wtedy pierwszy raz zaczynałem od D J-a Bobo. Była to dosyć fajna piosenka jego, aczkolwiek to było tak, że on tą piosenkę śpiewał z różnymi artystami w różnych krajach.
Okej.
I akurat myśmy się znali, bo graliśmy ze sobą tam wspólne koncerty z Fun Factor, z D J Bobo, z kilkoma innymi artystami i tam dosyć mu się to podobało, co ja też wtedy grałem, no to będę zresztą, to było adekwatne do tego, co się działo w ogóle wtedy na świecie, tak?
Mhm. D- D J Bobo to jego ten taki najbardziej znany szlagier, to jest Chihuahua, tak? To jest to? Dobrze mówię?
Między innymi to.
Chihuahua. Okej, okej.
No, on tam miał kilka takich dosyć mocnych utworów, zresztą jako jeden z nielicznych artystów dostał tą mocną nagrodę europejską przemysłu muzycznego, no to zawsze jest gdzieś tam jakieś marzenie każdego artysty, tak?
Chihuahua. Ty. Mhm.
Ale no to były, z nim było dosyć fajnie, ja nagrałem w języku polskim. Powiem szczerze, że akurat ta moja wersja nie za bardzo mi się spodobała, ale to był jeden z tych pierwszych utworów, który w ogóle przełamał lody dla mnie w stacjach radiowych. To byłem zdziwiony.
Okej. Jaki to był rok?
Mhm.
To był chyba dziewięćdziesiąty ósmy rok i to był utwór This World is Magic, tak się nazywał, nie?
Okej.
I ja tam wstawkę po polsku zaśpiewałem, no i nawet, no,
To Adam już chodził. Chodziłeś już.
Który to był jeszcze?
udało ci się?
dziewięć osiem.
dziewięćdziesiąt osiem, jak tam u ciebie było?
No to już biegałem.
Tak? E, no to kurde.
To już typa niepokornego śpiewałem przed telewizorem.
To, to już mnie... <laughs> Mm, no to powiem ci, że ty jesteś tą, jedną z tych osób, która ma możliwości transportowania przynajmniej swojej świadomości do przyszłości, bo typ niepokorny był w dwa tysiące pierwszym.
Czyli ty pod... A... Albo podkradłeś mu właśnie!
Do przeszłości.
<laughs>
<laughs> Ale nie, bo mogłeś śpiewać oryginalną wersję Chesney, Chesney Hawkesa, nie?
Kurde, przejrzeli mnie, przejrzeli mnie. O nie. No właśnie, Chesneya, no chodź.
No właśnie.
A lubicie tę piosenkę Biebera z dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Ba-
Tak mi nie,
<laughs>
bardzo mi siedzi.
tak mi nie podchodzi.
<laughs>
Tak mi nie.
A moją z dwa tysiące siedem siedem? <laughs>
Wracając właśnie do D J-a Bobo.
Mhm. No więc to był fajny, to był taki utwór, na który ja nie stawiałem osobiście, ale okazało się, że pokazał zupełnie inne swoje oblicze i to było coś takiego radosnego dla mnie, bo to gdzieś tam jakiś znowu jakiś krok w, w tym, żeby powoli gdzieś tam upowszechniać moją muzykę w innych środowiskach niż do tej pory, bo tam grałem w
Mhm.
Mhm.
klubach, wiecie, tam tańce i tak dalej, a zawsze każdy chce być w tych najlepszych radiach i największych telewizjach. Potem miałem bardzo fajny duet z Ingrid. Jedna z piękniejszych piosenek o miłości w ogóle, jaką zaśpiewaliśmy. Brakowało takiej kropki nad i, dlatego że nie nakręciliśmy do tego wideoklipu z różnych tam powodów, nazwijmy to organizacyjno-logistycznych, ale sama piosenka bardzo cieszyła się dużym uznaniem, zresztą zagraliśmy bardzo fajną trasę, notabene w związku z sukcesem tej piosenki.
Mhm.
I to Gdzieś też pokazało, że co prawda ja za dużo tych takich wspólnych przedsięwzięć nie miałem, ale te, które miałem, to zazwyczaj były zauważalny, zauważalnymi sukcesami, tak?
Okej. A były jakieś takie kolaboracje, propozycje kolaboracji, które cię odrzuciły już na wstępie, których wiedziałeś, że nie chcesz się podjąć?
Było oczywiście kilka takich, no ale o tym nie mogę mówić, ale też było takich kilka, ja propono- proponowałem i też nie spotkały się one z uznaniem, także to wiesz, to, to po prostu...
To pogadajmy, o czym nie możemy mówić. <laughs> Tylko o tym.
<laughs> O tym. <laughs> No.
Znasz Cypisa?
Cypisa osobiście nie.
Ale jego muzykę kojarzysz, twórczość?
Ale...
Eee, niektóre, niektóre fragmenty chyba tak.
Wziąłbyś udział w piosence z nim?
<laughs> Nie wydaje mi się. <laughs> W każdym razie nie, wydaje mi się, że nie, że ja bym się tam chyba nie odnalazł. Natomiast wiem, że to jest bardzo popularne i gdzieś tam...
Mhm.
A pamiętam oczywiście, te, ale to jest z zupełnie innego powodu ten utwór, który ostatnio taki mocny viral się pojawił chyba rok temu. Wiecie, który?
Ronnie Ferrari może.
Nie to co pięć lat nagrał, chyba że sześć lat temu to nagrał i tam, tam jakoś tak troszeczkę, przynajmniej ja to tak odbieram, że to było takie dosyć popularne, ale nie za bardzo.
Nie.
Natomiast rok temu uzyskał tylko jedno w głowie mam, nie?
Bo wiem, a
A, koksu
No.
okej, okej.
pięć gram.
Bo wszyscy zaczęli przerabiać tą, te, te, te twarze podrzucać, deepfake'a.
Tak, ale to jest, pokazuje, jak piosenka może po latach jeszcze zrobić, gdzieś tam złapać drugi oddech, nie?
Mhm, mhm.
Internet to wypuklił jeszcze, nie?
No.
Bo na bazie jakiegoś trendu, memu, wiralu,
Tak.
No nie, nagle
może dru
Tak, tak, tak.
wiesz, wszyscy chodzą i śpiewają numer, nie?
drugie życie piosenki.
Także wiesz.
Tak, tak.
I tak ja mówiłem, kurczę, jakby miał, jakby była aktywność estradowa, koncertowa, nie?
Ale się wkręca.
W klubach, to by, kurde, nie wiem, był jedną z chyba z wiodących artystów, który by grał w tych klubach właśnie ze względu, notabene chociażby z, z powodu tego, odświeżenia
No tak.
Dlatego jeżeli ta piosenka, którą wrzuciliśmy wczoraj, nam nie poleciała, to się nie przejmujemy, może za pięć lat nam wystrzeli.
tego numera.
Jakby trzeba myśleć pozytywnie.
Słuchajcie, ja nagrałem taki mocno kontrowersyjny wtedy i mocno też oberwałem za ten album w dwa tysiące dziewiątym roku, gdzie pojawił się taki utwór jak Dosko, Jam jest czterysta czterdzieści cztery, to takie transowe, no powiedzmy sobie, dość nietypowe utwory jak dla Stachurskiego.
Mhm. Okej. Mhm.
I ten album, oczywiście on gdzieś tam cieszył się jakąś taką popularnością internetową w drugim, trzecim obiegu, nazwijmy to garażowo, imprezową, yy, domówkową.
Mhm.
Natomiast ogólnie publicznie został po prostu totalnie, wiesz, jakby zjechany i po prostu
Okej.
Tak, doskoza?
jedna wielka, tota, dosko, to był, to był dziesięć lat wcześniej.
Tak została? Dosko. Aha, okej. Okej.
I dziesięć lat później dopiero nabrał on, e, odżył i po prostu stał się jakby, można by powiedzieć, no nie chciałbym używać tu górnolotnych jakichś tam słów i, i dorabiać do tego filozofii, ale po
Okej. Mhm, mhm.
Ale hymnem.
dziesięciu latach nagle się okazało, że wszyscy uwielbiają większość utworów z, tej, z tego albumu.
Okej, okej.
E, więc kto wie, co możemy...
Czy ja musiał trochę wyleżakować, jak wino.
Nie możemy się, że tak powiem, kierować pierwszymi informacjami,
<laughs> Jasne.
No jeśli chodzi o mu- muzykę, to już totalnie tak jest.
co się dzieje z utworami.
No, to...
Tak, tak, to po prostu nie wiadomo, co się może wydarzyć. Nie?
Pięknie powiedziane.
No.
Jest jakaś rzecz, która cię zaskoczyła na planie? Pozytywnie albo negatywnie?
Albo neutralnie, to wtedy by cię nie zaskoczyła. Czy tylko pozytywnie albo negatywnie.
Wszystko było według jakby takich moich gdzieś przewidywań. Nic, nic nie było zaskakującego.
Czyli opóźnienia też były według przewidywań.
To, to, to jest klasyka, standard.
<laughs> To jest normalne.
Mogę wam wspomnieć o tym, że kiedyś realizowałem klip z Leonem Niemczykiem. Akurat miał jeden dzień zdjęciowy wolny, był w Krakowie, myśmy też kręcili, jakoś tak się uderzyło go po, zaprosić na plan i kręcił. I on mi właśnie opowiadał, że czasami u nich w filmie jest tak, że on kręci trzyminutową scenę, bo jest na tyle sprawnym aktorem, że on tam dużo, bardzo dubli nie musi zrobić, a czeka na przykład dziesięć czy jedenaście
Mhm, mhm.
No.
godzin na tą jedną scenę, tak?
No.
No i tam podczas tego klipu też dokładnie tak było, że myśmy po prostu siedzieli, czekali, więc, więc tutaj powiem wam, że u was to nawet był taki w miarę spokojnie, nie było źle.
Tak. No.
Ja nie miałaś mnie pudrować po prostu, kurwa, a co, a co chwila coś mnie tam szczypiesz, nakuwasz, kurwa, wyrywasz sobie.
No bo... Ale to było. W sensie, mogę ci to tak zostawić, ale to wygląda naprawdę dziwnie.
Nie. No dobra, ufam ci.
A co ci powiedział? Ja chyba wiem. No i teraz to jest takie brzydkie. Mogę to odciąć?
Cały tatuaż?
Nie, kawałek włosów tylko.
Włosy zostaw! Nie, nie, nie. Nie przesadzajmy.
No do teledysku Wojtas.
Making offa kręcisz? Czy
Tak.
Co jeszcze będzie?
Tak. Jak najbardziej making of będziesz w making ofie.
Pozdrawiam widzów.
<laughs> Jaki Jedi. Ale to, to nawet tu zajebiście wygląda.
Dobra miejsca.
Halo? Szybka decyzja.
Lepszy niż to wasz. Skurwysyn najlepszą ulepił.
Aż ścianą?
Nie, o!
O!
No! Lepszy.
Kurwa, cały czas zapominam o tym!
Uuu!
To jest trudne!
Nie umiesz?
Nie umiem!
Umiesz?
Nie, easy, easy.
Witajcie w mojej kuchni.
Witamy w twojej kuchni, pokaż ją. Uuu, ale zjebana kuchnia. To jest Dawid, który stworzył muzykę do tego hitu.
Siema.
Jak się robiło?
Bardzo przyjemnie się robiło.
<laughs> Bardzo przyjemnie się robiło.
Dużo zmian, pomysłów, było z czego wybierać.
Dużo zmian, ej, Dawid już miał nas dosyć w pewnym momencie, bo po prostu tyle robiliśmy poprawek w naszych zwrotach i w ogóle.
Zimno?
Nie!
Nie?
Gorąco, gorąco, jest tak gorąco, że się muszę przykryć kocem.
Tańczymy? O nie!
To, to nie.
Ja nie!
Nie, to nie.
To super.
Ale fajne kolorki tam były, te, te, te takie zielone z różowe. O no, no fajne, fajne.
Nikodem, tak? Zobacz, masz wystarczająco szeroki kadr, no. Bo zrobimy właśnie tak. Coś takiego.
Dotąd możecie.
Nawet ten cholerny czas.
Co?
Nie dobije mnie.
Nie, to nie. Okej.
Ej, a słuchajcie, a wy, bo wy coś widziałem, że Peter coś tutaj kręcił, no nie?
No.
Bo ja bym bardzo... Czy to będzie jakiś bloopers na YouTube'a?
To będzie tak, taki making ofik.
Ja bym bardzo nie chciał, żeby moja mama...
Być na nim?
Żeby moja mama zobaczyła mnie z papierosem jak coś.
Ej, słuchajcie, jest beka, bo jest tak naprawdę dwunasta w nocy, a to wygląda, jakby była siedemnasta. Tak, to jest światło. Ale będzie dobre ujęcie teraz. Co za pojeb.
Kurwa mać. Przepraszam bardzo.
No jest git.
Źle.
My jeszcze mamy takie...
Myślenie YouTube'owe, że u nas
Tak.
Tak?
przestawianie czterdzieści minut świateł, no nigdy tak nie było, mieliśmy dwie lampy zawsze przy sobie, jeden wziął, ten co nagrywał przestawił lampę, ten co był nagrywany nawet się nie ruszył, minuta i nagrywamy następną scenę, nie?
A, a, a.
A tutaj taka, taka um, informacja, że dobra, koniec, co, mamy przerwę trzydzieści czterdzieści minut, bo przestawiamy światło, to jest takie, co? trzydzieści czterdzieści minut przestawiamy światło? To jest takie dla nas coś nowego, nie?
No ale zawsze takie realizacje robicie, czy czasami jest po prostu, powiedzmy, skromniej, czy, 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 czy bardziej z rozmachem, jak to jest?
To był... To jest najlepszy klip, jaki zrobiliśmy do tej pory.
Tak?
Tak.
Jeżeli byśmy to mierzyli budżetem, no to w tym budżecie już coś robiliśmy kiedyś, ale jakby z, patrząc na wczorajsze ujęcie, ujęcia i poziom jakby profesjonalizmu, to wydaje mi się, że to będzie najfajniejsza rzecz, jaką
Powiedzieć.
Tak, już po samych zdjęciach, nie?
zrobiliśmy do tej pory.
No wiadomo, że montaż może dużo zmienić, ale
A te y, scenariusz, czy założenia, czy, czy koncepcję klipów wy wymyślaliście, czy macie jakiś taki zespół, który...
Bardzo szeroki taki plan wymyśliliśmy my, taki zamysł, ale później gdzieś to tak, właśnie koncepcja, ale później tak doszlifował nasz to, nasz zespół w postaci Nikosia i Oliwki.
koncepcja, no. Nasz zespół super, którego pozdrawiamy serdecznie.
No to powiem wam, że bardzo mi się fajnie wczoraj pracowało. <laughs>
No i git. A TikTok? Jak ci się, czemu się nie, nie zatańczyłeś z nami TikToka?
Bo po moim sławetnym występie w Tańcu z Gwiazdami i moich słynnych szesnastu sekundach <laughs> Stachurskiego powiedziałem, że wolę już bardziej się nie kompromitować.
O którym rozmawialiśmy dwa, dwa dni wcześniej?
A i tak się skompromitowałem. No ale myślę...
Ale masz TikToka, prawda? No, prawda, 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 prawdaż?
Tak, no ale... Prawda, prawda. Mam.
No to zapraszamy wszystkich serdecznie na TikToka Jacka, gdzie opowiada żarty.
Poproszę kole. O, no, to takie suchary bym powiedział.
Zapomniałem ich obejrzeć, właśnie wczoraj mówiłem, że o tych żartach i miałem tak w
Ja tak.
Ale no nie, to ja tam mam takie...
głowie, że...
To co to siódmej rano robiłeś? Nie miałeś dzisiaj czasu?
Nie.
Tyle czasu było, a on nie obejrzał żartu.
A ja myślałem, że to jedno tam obejrzenie to ty kliknąłeś.
<laughs> To pierwsze. To po prostu ty jak ciągle wchodzisz, to odświeżasz, to twoje dochodzą.
No nie no, przecież wiadomo, że ja sobie to nabijam, sztuk tam Stachurskiego oglądam na TikToku.
A Jacek tak wchodzi ciągle na swój profil. O, kolejna osoba. O, jeszcze jedna, jeszcze jedna.
O, o nie, tam, wiesz, co ja wejdę, to mam coraz mniej tych, co lubi, także <laughs> taka tendencja, chyba nie wiem, jak jest u was, ale u mnie.
Na minusie już.
Ja się boję, że za chwilę te liczniki mogą być, wiesz, minus dziewiętnaście, minus czterdzieści i że będę musiał dopłacać za to, żeby ktoś w ogóle mnie polubił w bitcoinach.
Minusowe, jakiś, jakiś rekord zawsze, nie? Na TikToku.
No.
Jacku, dziękuję ci za tą kolaborację. Jakby ja już nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć całą tą piosenkę i jakby tego, że nie będę ciągle mówił jakby.
Tak, od, od dawna chcieliśmy zrobić taką koncepcję piosenki, tylko właśnie szukaliśmy artysta, artystę, który będzie idealny do tego i wszystko wszechświat nam idealnie podłożył ciebie i wyszło, myślę, z tego super wydarzenie.
No to ja powiem, że też nie znajduję słów w języku polskim. W ogóle nie ma takiego słowa w żadnym języku na całym świecie i w galaktyce, żeby powiedzieć, że bardzo dobrze mi się pracowało.
Symbioza.
<laughs> I mam nadzieję, że, te, że to po prostu też odnoszę wewnętrzne wrażenie, że to będzie spory sukces. Tak jest moje zdanie.
Mamy taką nadzieję. Zapraszamy, jeżeli jeszcze nie widzieliście piosenki, bo na przykład, nie wiem, żyjecie kurwa nie wiadomo gdzie, bez internetu, to zapraszamy. Piosenka wleciała wczoraj na kanał i może na jakąś premierę twojej piosenki niedługo, co?
Ostatnio miałem bardzo fajną premierę, od razu powiem, uwierz mi, to nie koniec. Zupełnie inna piosenka niż ta, ale nawiązuje do cholernego czasu
Czasu, okej.
Hajsu.
i a w tej sytuacji do cholernego hajsu.
Hajsu. O,
Okej.
No.
jak to ładnie zaintonować na koniec.
Cholernego hajsu. Czy jakaś płyta się szykuje?
Hajs.
Tak, we wrześniu chcę wydać moje ukochane covery.
Okej.
Tam jest sporo piosenek zagranicznych i polskich w moim wykonaniu w języku polskim. Teraz właśnie tam Uwierz mi, to nie koniec, to jest y, y, polska adaptacja piosenki Chrisa Rea Fool, If You Think It's Over. No i przymierzam się do piosenki Iść w stronę słońca. Fragment wam
O, to
No, wczoraj
wczoraj puściłem.
słyszeliśmy,
No.
słyszeliśmy.
słyszeliśmy wczoraj. Fajnie, fajnie, fajnie.
No i, i potem wyjdzie płyta na jesień i mam nadzieję, że będzie fajnie.
Fajnie. No to zapraszamy do wyczekiwania, do zapadnięcia w sen zimowy i obudzenia się we wrześniu, bo wtedy wasze życie będzie bardziej kolorowe. E, trzymajcie się. Elo. Pa. Elo. Jak mi